Wakacje nad morzem, a może wakacje na morzu? Istnieją cztery klasy statków wycieczkowych na świecie: standard, premium, luksus i superluksus. Oto przykłady 22 największych armatorów należących do tych czterech klas. Czym oni się różnią i czego można od nich oczekiwać? A więc różnice pomiędzy armatorami są ogromne. Dotyczą one wielkości statków, wieku pływających na nich pasażerów oraz kategorii społeczno-zawodowej tych ostatnich. Jednak warto jest zwrócić przede wszystkim uwagę na to, jak wiele miejsca mają ci pasażerowie do swej dyspozycji oraz jak dobrze są obsługiwani. A to określają dwa współczynniki: Space to Passenger oraz Passenger to Crew Ratio. I tutaj widać największe różnice pomiędzy armatorami. Jeśli chodzi o wiek pasażerów, to istnieją armatorzy wyspecjalizowani w wakacjach dla rodzin z dziećmi albo inni, z którymi najchętniej pływają seniorzy. A teraz będzie o różnicach pomiędzy restauracjami i barami na statkach wspomnianych czterech kategorii. No i zabawy na pokładzie są różne na różnych statkach, od gry w piłkę po chrzest podczas przekraczania równika.
Please hold on. The train is approaching. Knight Center Station.
Transfer here for Inner Loop or Miami Avenue Station, Government Center Station, Arena, State Plaza, and College North Station.
I w końcu przykłady wycieczek na lądzie, od zwiedzania Miami poprzez ogród botaniczny z tropikalną roślinnością, aż wreszcie do czegoś zupełnie unikalnego. Były to występy karnawałowe w jednej z wiosek brazylijskiej Amazonii. Jednak tego typu spektakle można zobaczyć na statkach tylko niektórych kategorii.
Fueron tus ojos o tu boca, fueron tus labios o tu voz. Fue a lo mejor la impaciencia de tanto esperar. Cada uno solo sé, no sé decirte cómo fue, no sé explicarme qué pasó, pero de ti me enamoré.